Ustawcie się tak, Skoczak.
Nie rzuciłeś jeszcze żadnego chujowego wersu.
Roz... Jako wystań tutaj też, żeby od razu rozstawić miejsce. Jest was pięciu. Tak, Skoczak dwa. Skoczek najchudszy, to długo wyspał. No ja nie. Roz... Tsuko! W końcu! Dobra, Tsuko, kręcisz przeciwnika jeszcze. Dobra, ustawcie się, ustawcie się, ustawcie. Wyliczył to, wyliczył to, widziałem to w jego oczach. Dobra. Kapitan Maurer kontra Jędrzej. Papier, kamień, nożyce, trzy, dwa, raz.
Kurwa!
Jędrzej będzie zaczynał, w jury są raz, dwa, trzy.
Czemu nie ma kajfa?
Jędrzej zaczyna w temacie Nibylandia.
Jo. O. Widzimy się w finale, chuj na ropę. Tak do ciebie mówię. Yo, yo, yo. A, o. Daleko zaszedłeś. Nie spodziewałem się ciebie tutaj. Nie, bo ty chyba też nie. Yo, yo, yo. Mentor mówił W S R, a to tak ci powiem kotku, jak ryba, tak cię kopnę w pizdę, że but ci zostanie w środku. Miało nie być o pannach, to powiem ci to leszczu, ruchaj moją pannę i tak nie spłodzisz lepszych wersów. Yo, bo nie masz mózgu, nie masz mózgu znów, brat, więc twoje wersy są e, made in e, pustka. Yo, i tak to rzucam, bo teraz właśnie głupia kurwo wjeżdżam w ciebie z buta. I Nibylandia, Nibylandia, dobra, wierz mi, bo nawet tam miałbyś głupia kurwo chujowe wersy. I teraz tak ci to powiem, sprostuj brat, ale chyba z mordy wyglądasz trochę jak Piotruś Pan. Yo, wiesz, i teraz przestań, bo tak zresztą to przypominasz dzwoneczka. Yo, i teraz sprawdź to pomału, bo kurwa wersy masz tych samych rozmiarów. Yo, i wiesz, że to jest dobra bitwa, Jędrzej jak dzwoneczek teraz na bicie lata na skrzydłach. Yo, i tak ci to powiem, kocie, nie będziesz tu latał, nie dam cię.
Temat dla ciebie to rekord Guinnessa.
Yo! O, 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 patrz, yo! Jaka nibylandia, myślę kurwa co zapała. No ciężko zostawić w piździe sandała. I kurwa kiedy jadę, ziomek, sprawa jest prosta. A jeszcze gorzej zostawić japonka. I stary, kiedy jadę w sumie tutaj nie ściemniam. Ty jak japonki, no to kurwa w skarpetkach, okej. I kiedy jadę kurwa cisnę z tą ścierą. Mam więcej walk na koncie, biję na rekord. Kurwa stary, kiedy jadę tu pomału, żadne, bez żadnej walki, dojdę do finału. I I kurwa stary, kiedy jadę ziomek wiesz, ty do finału to ty tylko kurwa jesteś ćwierć. I dobra stary, kiedy jadę ziomek oceń. Jaki dzwoneczek, lubisz magiczny proszek? I kurwa stary, kiedy jadę ziomek to jest proste. Jak go zażyjesz, to to w końcu urośniesz.
Yo. O, o, o.
U.
Razem, no wszyscy.
U.
Wow. Dzięki mordy. Yo. Japonki, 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 yo. Jakie Japonki, ziom, polecę tą stroną, bo przy twoim rapie wszyscy całuj kurwa w kimono. Yo, wiesz, i to powiem ci to znów, brat, a miś to jedyne, co kurwo zabierzesz do łóżka. I na niego się tam spuszczasz. I teraz przestań, bo na pewno nie rozpierdolisz dzisiaj Jędrka. Yo, i nie rozpierdolisz dzisiaj Jędrka i masz rekord Guinnessa dzisiaj tu w chujowych wejściach. Yo, i teraz sprawdź, masz jeszcze rekord Guinnessa ze wszystkich w unikaniu walk. Yo, i między nami ja i to jest spontan, sorry, zapomniałem, w tym lepszy jest od ciebie Skopczak. Yo, jesteście z jednego miasta, więc sprawdź ziomal. Chujowy styl, chujowe flow, widać jedna szkoła. Yo, jedna szkoła i powiem ci jeszcze jedna szkoła. Powtórzę wersę, ale widać, że jeszcze do tego każdy z was kiblował. I teraz ci tak to powiem. To.
Yo!
Suko!
Zabiorę coś do łóżka i o spoko, pysiu. Zabiorę, bo do twojej panny mówi misiu. I kurwa stary, kiedy jadę ziomek, dobrze wiesz, poklepię ją po brzuszku. Jak teddy bear. I kurwa, kiedy jadę ziomek, jedną akcję sprawdzę. Zaglądasz często do słoika jak puchatek, kurwa. I kiedy jadę ziomek, oni się doniosą. A jesteś kurwa głupi jak osioł. I stary, dobra, kiedy jadę ziomek chwilka, wyjmę kutasa, tygrysek, chcesz pobrykać? I kurwa stary, kiedy jadę ziomek, teraz sprawdzaj. Bo to w sumie może być jak niby landia, kiedy jadę ziomek. Kurwa cisnę te wersy, sprawdź. Mogę ogłoszenie parafialne. Nie, ja, jak ktoś znalazł moje pięć dych, to proszę, żeby mi oddał, bo jutro do Gdańska jadę.
Okej.
To ja je poproszę.
Okej, okej, okej. Jędrzej, kapitan Maurer, kapitan Maurer kontra Jędrzej. Co na to jury? Dogrywa raz. Jędrzej raz, Jędrzej dwa. Jędrzej wygrywa tę walkę.